Hejka, ja jestem Lilus i witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wracamy do naszej eventowej Rosalii, dlatego że mamy już kolejny tydzień eventu Zew Natury. Ostatni etap. O! Możemy odebrać, czyli jednak dostaniemy tą, um, tego pelikana, tą książkę, nie? No, bo w tamtym odcinku brakło mi internetu, nie mogłam odebrać tych nagród, dlatego odbieram je teraz i możemy od razu przejść do wykonywania zadań. Czyli mamy tak, wytworzyć drewniany tron, że co? Um, niech twój sim spędza czas poza domem i wróci do parku Pustynny Kwiat. To zrobimy Mikołajem, dlatego że Mikołaj um, ma rozwinięty do poziomu dziewiątego ten cały, jak on się nazywa? Majsterkowanie. Okej, tu sobie weźmiesz porcję, skorzystasz jeszcze z toalety i będziemy mogli jechać. To tutaj skorzystaj. Dobra, przybyliśmy na miejsce. Dobra, jeszcze nie dostaliśmy tyle punktów. Mhm. Mamy spędzić tutaj trochę czasu. To tak, zaraz spędzimy. W sumie to możesz, możesz się pocieszyć. I już, już, już do jaskini. No, trzeba mieć dziesiąte. Jemu już niewiele brakuje. Ale jak uda mu się... No, jeszcze trochę punkcików. To, to musimy jeszcze zrealizować. Będziemy mogli wrócić, zrobić drewniany tron i przyjechać tutaj ponownie, żeby otworzyć jaskinię. Tak jest. E, ile nam brakuje? To jest majsterkowanie. Widzicie? osiemdziesiąt procent. dwadzieścia procent zostało. Teraz jesteś bardzo rozgniewany. Jakim cudem ze smutku do, dotarłeś do złości? Spróbuj się uspokoić. O, o, obawa przed niespełnionym mm, spełnionych pragnień. Graj w szachy, rozmawiaj z Simem. Okej, porozmawiaj z Simem spoza rodziny. Um, dobrze. Chodź tu sobie pograsz w te szachy. Ćwicz wariant hiperprzyspieszonego smoka w obronie sycylijskiej. Nice! To możesz to zrobić. A, no i my mamy tą boską e, teleportację.
Ha! Zakrzyw przestrzeń w tym miejscu. Ja chcę wiedzieć, jak to wygląda. Ile musimy spędzić tutaj czasu. No dobra, to się nauczy przynajmniej jakiejś pożytecznej umiejętności. Wczoraj w ogóle była kolejna aktualizacja gry, tylko nie sprawdzałam, czy dochodzą jakieś em, nowe obiekty, czy tylko te błędy są naprawione, bo ostatnio Simsy chodzą tragicznie. Przez co nie jestem w stanie ukończyć em, serii z Bernadetą Liczydło. Dobra, już za chwilę będzie odhaczone spędzenie czasu poza domem, więc odbierzemy nagrodę, pojedziemy wytworzyć drewniany tron i tak jak mówiłam, wrócimy tutaj, żeby otworzyć jaskinię. Trzy, dwa, jeden.
Ah, Zoma Froy.
Gotowe! O co? Wybierz się do ustronia księcia. Okej. Możemy to zrobić. Dostaniemy dodatkowe punkciki. Przynajmniej.
Ooh. Sheesh.
O, a tu nie ma. No to dobra, no. To zrobimy tak. Pojedziesz sam, dokładnie. To mogę odhaczyć. Wykonane.
Ho ho ho.
Spełnione marzenie. Okej, przybyliśmy do ustronia księcia, zaliczyliśmy. Obserwuj konkursy w centrum jeździeckim. Tylko że hmm, chyba jest nie ta pora na to. O, od siódmej do dziewiętnastej. No, nie wiem, czy, czy czekać? Trzy godziny jeszcze? Um, no, co mi tam? Dobra, jest godzina siódma. Obserwuj konkursy. Co to było za powiadomienie? A idź. Dobra, chyba pójdzie do szkoły, jeśli mnie tam nie ma. Ha, dobra. Jak coś, to spróbuję ją wysłać stąd. No, możesz wejść do środka.
Okej. Dobra, mamy kolejną rzecz zaliczoną z tych opcjonalnych. Możemy wracać do domu, wytworzyć drewniany tron i otworzyć jaskinię. Lecimy! Hej, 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 młoda, co ty tutaj robisz? E, do piętnastej miałaś siedzieć. Okej. No dobra, wychodzi na to, że wyskoczyła ze szkoły po tym, jak y, wróciłam. Dobra, to najpierw ją ogarnę trochę. No halo gra, nie zawieszaj się, weź prysznic. Tak, jak się ma Kleo? Dobra, Kleo, już ci coś daję z lodóweczki. Otwórz. Proszę bardzo. O. I teraz tak. Zjedz. Czemu jesteś smutna? Gdzie są wszyscy? Potrzebuję roz-, rozrywki. Dobra. Um, zabawę masz niską. Dobrze. Um. Tam zaraz młoda pójdzie się załatwić. Nie. Wziąć prysznic, tak. To ty tutaj do toalety i później, aha. I Mikołaj, chodź, zrób mebel. Drewniany tron. On aż pięćset kosztuje. Jestem ciekawa, ile będzie. Oj, boisz się muzyki. Wyłącz. Już nie będziesz się musiała bać. Oj, tutaj jest jedzenie. No. Okej, chyba wskoczyło. Sprz- Oj, nie ty. To miała zrobić Rosalie. Sprzątnij i to sprzątnij. Coś jeszcze? Na kominku nie ma nic. Dobra. Udało się! Zdobyłam dziesiąty poziom majsterkowania, czyli możemy teraz otworzyć jaskinię. Mhm. Także tak, zadbam jeszcze troszeczkę o jego potrzeby, na pewno jedzenie i toaleta.
Oh, Flasho, Yibs.
A, skorzystaj z drewnianego tronu. Hm. Wiesz co? Aha, jest potrzebny kosz na śmieci. Mamy kosz na śmieci. Chyba że chodzi o ten taki zewnętrzny. O, to...
Dobra. I tak muszę postawić ten drewniany tron. Jest neutralny. A ja mam chyba wyłączony ten ślad ekologiczny. Bo w jakimś tam wyzwaniu nie mogłam mieć. Aha, dobra. I teraz jest, działa. Mogę wyrzucić. Um, kurczę, nie to kliknęłam, co miałam kliknąć. Tu. Skorzystaj z drewnianego tronu. Dobrze, że potrzebujesz. I w wychodku można. Tak, możesz lubić grać. Nie, dzieci nie mogą chodzić z psem na spacer. To tresura. Mm, leżeć.
Aw.
O, jesteś już gotowy, to chodź. Dzieci pójdą do żłobka czy gdzieś tam. To, to, to się nic nie stanie. Dobra, przybyliśmy na pustynny kwiat, czyli do tego parku. O, a to chyba ktoś na miotle. <laughs> Dobra. E, chodź tutaj, Mikołaj, i wybij wejście. Zdobyta umiejętność tresowania zwierzaków. Dobrze. E, Rosalie wróciła z pracy. Akurat w samą porę przynajmniej dzieci nie będą musiały siedzieć same. Mm, inspirujące chmury. Udało się! I nawet ładnie to nagrałam. <laughs>
Ah. Eh.
Dobra.
Ooh. Oh.
Aha, czyli musimy od razu wejść i dopiero wtedy nam się zaliczy.
Ah.
Dobrze. W ogóle przy okazji napstrykałam pełno foteczek.
Oh.
Będą na miniaturkę. Dobra, wchodzimy, Mikołaj. Ja nie pamiętam, jak się tam klikało, żeby wejść, więc może to nawet troszeczkę potrwać. Dobra. Nieustraszony badacz Mikołaj decyduje się zwiedzać jaskinię. Dostępne są dwie ścieżki. Węższa jest pełna stalaktytów i stalagmitów, ale być może Mikołaj zdoła się między nimi przycisnąć. Dobra, idź wąską. W ciemnej, krętej szczelinie trudno się poruszać. Mikołaj szybko poddaje się bezsilności i frustracji. <laughs> Okej, czyli trzeba ponownie. Dobra, zbadaj. Jeszcze raz. Wybieramy szeroką ścieżkę. Szeroka.
Nie warto narażać się bez potrzeby. Mikołaj podąża głównym odgałęzieniem i w słabej poświacie zauważa zakos drogi, która prowadzi stopniowo w górę, a także chybotliwą drabinę opuszczającą się w głąb. E, użyj drabiny. Mhm. Mikołaj ostrożnie zagłębia się w czarną otchłań, po omacku szukając drogi wśród meandrujących szczelin. Po długiej podróży w dół przestrzeń poniżej zaczyna wypełniać słabe lazurowe światło. Mikołaj może zejść na ciemną, omszałą krawędź przepaści albo kontynuować schodzenie w błękit. Wejść na półkę? Zobaczymy. Mikołaj podąża bez wysiłku naprzód miękką, omszałą ścieżką. W pewnej chwili dostrzega wejście do pięknej groty. Wejdź do groty. Okej. Hurra! Jesteśmy w zapomnianej grocie. Zrób zdjęcia w jaskini. No to chodź. Podejdź tutaj, gdzie tu jest. A, o, jest, podejdź tutaj.
Lot away. Now remove.
Szukamy, to jest tak blisko. Mhm. O, tutaj jest toaleta, której właśnie... Mm, ulepsz? Uuu. Uuu. Szkoda, że nie będę miała tych planów tego kilka. Przydałoby się, nie powiem, że nie. O, chodź tutaj, podejdź tu i tu zrobimy zdjęcie. O, jak pięknie i magicznie. Jeszcze te kryształy tak się pięknie mienią i świecą. Nie pamiętam, po raz, kiedy po raz ostatni byłam simem w tej grocie. Dobra, i teraz tak, tu jest aparat, tutaj. Zrób zdjęcie. Tak. A. Wow. Stawię i jeszcze dwa. Ok. Zdjęcia są zrobione. Podkry- podziel się odkryciami dotyczącymi zapomnianej groty z dwoma simami, tak?
Epinoi.
Dobra, jesteśmy w domu. Chodź, powiesz o tym żonie. Podziel się? Jest, podziel się odkryciami o zapomnianej grocie. Może córce też będziesz mógł powiedzieć. O! Idzie Kleo. A raczej się wspina na górę.
Mm, a Lenka? Aha, ogląda telewizor. U. <laughs> Ogląda świąteczny kominek. E, o, chodź, możesz to sprzątnąć. Tak, później możesz jeszcze skorzystać z toalety i ty masz pracę domową do odrobienia. Odrabiaj lekcję. Fascynujące. Zawsze mi się wydawało, że coś tkwi pod powierzchnią rzeczywistości. Być może wspólnie uda nam się odkryć kolejne sekrety. Oczywiście, że tak, Rosalie. Idziesz do córki? Hmm. Chyba nie podoba mi się jednak ten pokój. Jak on tutaj wyszedł. W ogóle robiąc go tak na szybko i z ograniczonymi środkami, no to wszystkie ściany wyglądają tak samo. Sorry. O, potrzebujesz do toalety. O! Dziękujemy za podróż. Twoje umiejętności ujawniły ukryte cuda oraz na nowo roz, roznieciły drzemiącą w nich magię. Zanurz się jeszcze głębiej w świat simorośli. Ach, odkryj sekret ich niezwykłej więzi z przyrodą i poznaj magię, która drzemie w ich korzeniach. Aha. No, to teraz będzie to ciekawe, czy będę musiała stać się simoroślą? O nie. Czy rośliny potrafią szeptać? Magiczny pniak simorośli kryje klucz otwierający głęboką więź z przyrodą. Wypatruj magicznych fasolek, bowiem to one wzbudzą y, nieznane sekrety. Pomogę ci odkryć cuda simorośli. Ja nie wiem, czy ja chcę, żeby któryś z moich simów był simoroślą.
Umfra Nebahana. Carzini.
Ach.
Floof Goff. Oh, Yabahorn. Unik Snow. Mushka Garul.
Dobra, to póki rozmawiasz z córką, to weź ją zapytaj o simorośle.
Mushka Uvin. Aska. Ema. Galimpa.
Um, tak.
One. Brapyabosa. Fimems.
No i co tam malutka?
Moisa. Oh, Serpino Vanabi. Hone. Oh, Prapyabosa.
Hmm, już dostaliśmy jakąś fasolkę.
Huh. Aflin Radiba. Apodoma.
Hmm, to chodź tutaj.
Calvo. Arlene Yarid.
Zapytaj o simorośle.
Huh.
Oto magiczna fasolka.
Okej.
She. Shirsha Gibara.
I od żonki też otrzymaliśmy.
Quinab.
Dobra. To teraz ten pniak. Dobra, udało mi się kupić pniaczek. Ym, umieść magiczną fasolkę. Mam dwie. Jestem bardzo ciekawa, jak uda nam się uzyskać więcej. Umieść magiczne nasiono w pniaku. Czy rośliny potrafią szeptać? Uczestniczysz w cudownej podróży, podczas której odkrywasz tajemnice świata simorośli. Z każdym krokiem zbliżasz się do poznania sekretów natury. Kontynuuj wykonywanie zadania, zbierając magiczne fasolki z nasion rzadkich roślin. Dbaj o swoje drzewo, a wkrótce dostrzeżesz wśród jego gałęzi zakazany owoc. Podróż się rozpoczęła. Poznaj magię natury. Okej. I już? Czy to koniec? Hmm. Okej. O. Dalej mnie nie połączyło. O i to już koniec! Dzięki za grę. Wydarzenie dobiegło końca. Ach. No i nie udało mi się uzyskać wszystko, czyli jakbym robiła te dodatkowe, opcjonalne, wszystkie, to wtedy by mi się udało to uzyskać. Dobra. Tylko tak, nie mogę <laughs> odebrać tych nagród, dlatego że jest wymagane połączenie z siecią. Ach, ten internet. Ale udało się. Udało się wykonać zadania. W dzisiejszym odcinku bohaterem był Mikołaj. Także wielkie brawa dla niego. Udało mu się wykonać ostatnie zadania z eventu Zew Natury. Brawo! A ja z Wami się już żegnam. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru i pa pa!